Halo, halo! Obiadek zjedzony. Kawki nie wypiłem, piję sobie kololę. Kawkę sobie wypiję trochę później. Zostało jeszcze 500 km. Rzut beretem został. <laughs> No i tak sobie jedziemy. Wolno się jedzie, bo co chwilę korki jakieś. Jakieś zwężki, jakieś to, jakieś tamto. Ciężarówki wyprzedzają ciężarówki i tak się jedzie paskudnie. No, ciężarówki mają ograniczenie do 60 tutaj, no nie? Jakoś im to nie wychodzi. No i tak się jedzie. Trochę po lewej, trochę po prawej. Nie chcę znowu cisnąć 110, bo mam 800 kg na pace. Jak się ma 800 kg na pace, to hamulce trochę słabiej działają. Więc nie chcę za bardzo cisnąć. No i tak, po chwilę powyprzedzam i zjeżdżam z powrotem. I znowu chwilę powyprzedzam, zjeżdżam z powrotem i tak. Taka jazda. Dawno korka nie było, no nie? Chyba zajadę prosto na odprawę na 7.
Karamba! Serwus, zielona pietruszka. Co się dzieje? Co to się porobiło? Gdzie te słynne niemieckie autostrady, co się pruje, ile fabryka dała? Tu się kurczaczek stoi, ile fabryka dała. Ta, roboty drogowe, widzę. Ciężarówki to stały z 10 kilometrów taki sznurek. Jedna za drugą. Halo, halo! Żeśmy McDonalda zaliczyli. <laughs> No, kurna. Z jednej strony dobrze, z drugiej strony źle mi z tym. No bo gdyż, jakby to powiedzieć, fast food, no nie? Ale z drugiej strony jeszcze 300 kilometrów. Także tak na szybko żeśmy zjedli i tyle. Coś mi mówi, że jakiś korek się gdzieś robi. No i tak, proszę Państwa, jodymy, jodymy, końca tego nie ma. Pada wreszcie, trochę chłodniej się zrobiło, jest 14 stopni. Można oddychać, jest czym. Także fajowo. I jedziemy cały czas piąteczką.
Czemu oni tak hamują? Żeby gdzieś tu kamera była? Czy coś? Znowu samochód zatrzymany. O, na parking kolejka. Halo, halo! Dalej 300 km. Staliśmy w korku. Drogę sobie zaczęli remontować. A teraz taka pogoda. Kurcza, leje. Jak nie wiem, ale przynajmniej jest czym oddychać. No i tak sobie jedziemy na spokojnie. Koło północy powinniśmy być na parkingu. Także wciąż 6 godzin snu będzie. Krótko, ale intensywnie. Także jedziemy sobie spokojnie. A teraz to wygląda tak. A kurczaczku. Trochę się rozpadało. No, już trochę mniej. O matko, co to było?
Słucham sobie Kate Melua. Bardzo polecam, jak ktoś lubi takie spokojne klimaty. Trochę znowu pada, nie wiem, czy mnie słyszycie. Bo szumi tak jak nie wiem. Trzeba było zwolnić, bo się nie dało. Dawno takiej ulewy nie widziałem. Wycieraczki nie nadążają. Masakra. Zostało 150 kilometrów. Jest 22:33. Trochę masakra z tym deszczem. Coś się chyba stało po drugiej stronie, bo karetka. No, wypadek. Policja, policja. Jeszcze jedna policja. Wypadek jakiś tam. Widziałem auto takie na boku. O, pogoda nie rozpieszcza. Nie rozpieszcza. Mamy jeszcze 45 minut do stacji benzynowej. Tam się zatrzymamy i może z godzinkę prześpimy i dopiero pojedziemy dalej, bo to jest 23:13. I słaba bateria w telefonie. Proszę bardzo. Cinaj. I znowu pada bardziej. Tak pada na zmianę. Trochę bardziej, trochę słabiej, trochę bardziej, trochę słabiej. Ziewa mi się, proszę państwa, ziewa.
Jestem trochę senny, ale jeszcze jakoś zmęczony nie. Może taki troszeczkę, nie wiem, przez tą pogodę taki. No, dzisiaj troszeczkę kilometrów jest. Tak chyba z Zakopanego nad morze do Szczecina, coś takiego. Mogłoby już przestać padać, no. Jak sobie jedziemy cały czas stówką, to jest 94 km na godzinę realnej prędkości faktycznej. Tak sobie spokojnie jedziemy. Jako pogoda. Trochę pada, trochę słońca. Nici z kąpieli dzisiaj. O tej porze to już nie ma prysznica otwartego. Jutro ponoć mamy luźny dzień. Załadujemy coś jutro i na pojutrze w Niemczech. Także luzik będzie.
W takich dwóch dniach maratonu trzeba trochę odpocząć. Z szefem rozmawiałem, mówił, że podwyżka będzie, że premię obfitą wypłaci, także zobaczymy, jak to będzie. Leje i leje. Mam nadzieję, że tam przy stacji benzynowej chociaż jakiś daszek jest. Bo nieraz trzeba tankować tak na dworzu leje, jak nie wiem, tak niefajnie. Żeśmy sobie zatankowali. Wlazło 91 litrów. No i kurczę, zostało nam 50 kilometrów do parkingu. Tak się zastanawiam, czy się zatrzymać gdzieś tutaj na najbliższym, przespać się ze 4 godziny, 5. Jest, kurczę, najlepiej by było podjechać jak najbliżej. Bo o 5 rano otwierają ten parking tam na Colu. Więc myślałem, żeby sobie gdzieś tutaj się przespać parę godzin, podjechać tam i wtedy jeszcze ze 2 godziny dospać. Tylko nie wiem, czy bardziej się opłaca taki jeden dłuższy sen, czy dwa kawałki. Kurczaczek. No na razie jeszcze spoko. Na razie jeszcze spoko. Jestem rześki. Podczas tankowania se podreptałem dookoła auta, się trochę dobudziłem. To by można było to machnąć te 50 kilometrów. Jest jakieś 40 minut drogi.
No może to machniemy, zobaczymy zaraz. Myślę, że zrobię tak, że po prostu będę jechał, dopóki nie będę dętka. Jak będę dętka, to zjadę i spanko. No. Tak trzeba zrobić. No, przy CPN-ie był daszek. <laughs> No co? Pożegnam się jeszcze z wami, jak się zatrzymam już spać. Dobranoc. Idziemy spać. Zostało 18 km na rano. 15 minut drogi. Ząbki i spanko. Mamy dobre 6,5 godziny spania. Także pozdrawiam wszystkich. Miłego oglądania jutrzejszego odcinka. I co? Do jutra! Pa, pa!